Patrz na to cudo, sześciocylindrowe! Zmieściłby się tam pieprzony cyrk!
Nie zatrzymamy go?
Aha, chciałbym, ale nie. Ten jest dla twojego wujka Atlasa. Z powrotem wracamy pociągiem.
O.
Przecież lubisz pociągi.
Lubię, kiedy jesteśmy tylko we dwoje.
Wiktor, już wróciłeś ze wsi? Zabójczy Joe. Hej, ślicznotko.
Ruby Pepper. Co stało się z Nowym Rokiem?
To, ja wiem. To Effie, ona jest, o tym potem. <clears throat> Atlas? <laughs> A teraz spójrzcie na to! Możesz ją docisnąć do 70, cholera, może nawet i do 80.
O, to ty! Joe.
Mordecai.
Jesteś księgowym dla kawiarni?
Tak.
Co ci się stało? Zrobiłeś sobie krzywdę?
Nie, to nie twoja sprawa.
Jest złamana? Mogę zobaczyć?
Jesteś ewidentnie zbyt blisko.
Po co ci pistolet, skoro tylko dodajesz cyferki?
Cyferki też odejmuję.
Co to znaczy?
O nie, to nieistotne.
Ivy, skarbie, idę wstąpić do kawiarni. Chcesz iść po coś do picia?
He? A, może później. Gadam teraz z tym gościem. He? Co jest? Co tam robisz?
Pracuję.
Nad czym?
Samochodem.
Wygląda solidnie. Dobra robota. Ach, czemu wszyscy jesteście tacy spięci? Nikt z was nie chce gadać. Jak Mordechaj z tą rozwaloną ręką. To podejrzane.
Spadł z jakichś schodów. Jest trochę głupi.
Głupi?
Mówiliśmy mu, żeby nie jeździł na rolkach po domu.
<laughs> On jeździ na rolkach?
<laughs> Jak widać średnio.
<laughs> Straciłeś oko na wojnie?
Nie. To przez łyżkę do nakładania lodów.
Nie.
Źle działała.
<laughs> Nie umiesz kłamać. Kompletnie. Ale mogę cię nauczyć.
Jak nakładać lody?
Nie, jak kłamać. Twoje żarty też są słabe. Chcesz usłyszeć dobry żart? Był taki chłopiec, który biegł do mamy krzycząc: mamo, mamo, mam dziury w spodniach.
Wystarczy, powinnaś już iść. Tu nie jest bezpiecznie.
Co takiego?
Ostre, ciężkie rzeczy, narzędzia. Idź!
Chłopcy, tutaj, do dobrego światła. Panienko Ivy, kochanie, stój dokładnie tutaj. Wiktor, no chodź.
Jesteście złodziejami albo gangsterami czy coś? No, nie wydam was. Jak dasz mi piątaka.
No i kto tu jest gangsterem?